Cześć! Mamy w tym momencie kilka minut po godzinie 7. Czyli to by oznaczało, że jestem w tym momencie od 10 godzin w trasie. Wyjechałem wczoraj o 21, by odebrać Renault Master, w którym właśnie się znajdujemy. I miała być to w miarę zwykła, normalna, prosta wyprawa i dawno temu miałem być w domu. Na tę wyprawę miałem się udać Renault ZOE drugiej generacji, który został przywieziony razem z Volkswagenem Upem. Wczoraj około godziny 11 udało nam się te dwa samochody odebrać z Warszawy. Udaliśmy się do Renault, by odebrać Mastera. I tu pojawiły się nam już pierwsze problemy. Renault Master był nienaładowany, więc postanowiliśmy nie robić z tego większej afery i po prostu po niego wrócić następnego dnia lub wieczorem, jak to ostatecznie miało miejsce. Wróciliśmy Upem i ZOE do naszej redakcji pod Łodzią, około 100 km w jedną stronę. Oba samochody poradziły sobie bardzo dobrze, bez żadnych problemów. Nic się z nimi nie działo, dojechały elegancko całą tę trasę. Wiadomo, połowa baterii w każdym samochodzie praktycznie zeszła, w Upie trochę więcej, tam chyba zostało około 40% baterii. Następnie plan zakładał, by wieczorem udać się ZOE bez żadnego ładowania z powrotem do Warszawy, do siedziby Renault, w którym jest ładowarka, więc nie byłoby żadnych najmniejszych problemów, by podładować się pół godzinki i wrócić do domu po prostu. No i tu pojawiły się pierwsze problemy. Master oczywiście bez żadnego problemu, naładował się przez cały dzień. Odebraliśmy go, nie ma najmniejszego problemu. Podłączyliśmy się ZOE do tej zwykłej ładowarki w Renault. No i pojawiły się pierwsze problemy, bo samochód zaczął się bardzo powoli ładować. No praktycznie się nie ładował. Plan i tak zakładał, by udać się tym samochodem na szybką ładowarkę jakąś najbliższą. Podładować go pół godzinki. To by spowodowało, że z 10-15%, które zostały w akumulatorze, gdy dojechaliśmy do Warszawy, naładowalibyśmy się do około 50-60%, następnie trasa z powrotem do domu i dopiero następnego dnia byśmy się zastanawiali, gdzie samochody naładować i przygotowywać się do pełnego materiału. Pełny materiał to zestawienie samochodów elektrycznych, różnych segmentów. Chcieliśmy Wam przedstawić różnorodność w tym momencie samochodów elektrycznych, jakie mamy po prostu na rynku już.
No ale no niestety trochę nie wyszło. Jak widać, jestem nadal na autostradzie, więc mam teraz opóźnienie około 6 godzin. 7 może, jakby wszystko poszło zgodnie z planem. A jak na razie nie zapowiada się, że stąd za szybko ruszę, bo ładuję się w tym momencie od tutaj 2 godzin i zasięg mam 51 km, co oznacza, że nie jestem w stanie w tym momencie dojechać do domu. Znaczy do domu jestem w stanie dojechać, ale gdy dojadę do domu, nie będę w stanie dojechać do najbliższej ładowarki. Bo taka piękna zielona sieć szybkich ładowarek płatnych w Polsce, podobno największa, jakieś pół roku temu wyłączyła ładowarkę w Łyszkowicach, która leży idealnie na naszej trasie. I od pół roku ponad nie jesteśmy w stanie ładować samochodów elektrycznych w okolicy redakcji i musimy jeździć do Łodzi. Co oznacza, że muszę mieć te 20 km zasięgu. Ale wracając do tematu. Plan był bardzo fajny. Chcieliśmy Wam przedstawić samochód mały. Tutaj właśnie Volkswagen Up miał grać główną rolę. Do tego mały samochód miejski, czyli tutaj właśnie Renault ZOE. Coś większego, ale no niestety nic się nie udało załatwić. I jakiegoś SUV-a najchętniej chcieliśmy Wam pokazać Jaguara I-Pace, który wygrał nagrodę Światowego Samochodu Roku. Miałem okazję go testować w zeszłym roku. Samochód zrobił na mnie ogromne wrażenie. No ale niestety, jak pewnie wiecie, Land Rover Jaguar już w tym momencie praktycznie nie istnieje na polskim rynku. Więc automatycznie samochody prasowe nie są użyczane, bo nie jest w tym momencie w interesie naszego importera, by w jakikolwiek sposób pokazywać samochody. Zostali wypowiedzeni. Nowego importera jeszcze nie ma, więc jesteśmy na po prostu etapie zmian. Więc materiał został okrojony do 3 samochodów, ale jednak no, nie jest w stanie powstać. Już tłumaczę dlaczego. Renault ZOE po tym, jak przetransportowaliśmy go do szybkiej ładowarki w Piasecznie, w żaden sposób nie chciał rozpoznać ładowarki na kablu CCS, czyli na szybkim ładowaniu o mocy 50 kW. Auto w żaden sposób nie reagowało, no ale na szczęście zareagowało na kabel typu drugiego, czyli zwykłe ładowanie mocą do 30 A około. No ale tempo po prostu było bardzo wolne, pokazywało nam półtorej godziny siedzenia pod urzędem w Piasecznie o godzinie 23. Więc zaczęliśmy się nudzić i podjęliśmy kolejną próbę podłączenia kabla CCS. No niestety po tej próbie samochód pokazał nam przepiękny błąd.
po którym już nie reagował nawet na kabel typu drugiego. Więc zostaliśmy uziemieni z zasięgiem około 50 km w Warszawie, znaczy w Piasecznie. Wróciliśmy do ładowarki w Renault na obrzeża Warszawy, na ulicę Puławską. No niestety ładowarki Renault również już nie rozpoznawał, więc zostaliśmy kompletnie uziemieni. Po kilkunastu próbach podpięcia i ładowarki, i zwykłej ładowarki domowej, którą Renault nam pożyczyło i użyczyło nam następnie gniazdka przed salonem, w którym wydawane są samochody, auto po kilkunastu, kilkudziesięciu minutach zaczęło reagować. No ale niestety to nie był koniec problemów. Samochód zaczął się ładować, zaczął reagować, przestał pojawiać się w tym ten przepiękny błąd. Jednak gdy dojechaliśmy do następnej ładowarki w Mordorze w Warszawie, samochód na CCS nadal nie reagował. Kompletnie nie był w stanie się skomunikować z ładowarką, wyświetlał za każdym razem kontrolę, a ładowarka wyświetlała komunikat brak komunikacji z samochodem. No więc podjęliśmy plan B, czyli podpięcie po prostu kabla typu drugiego, którym w tym czasie ładował się Master, bo przejechaliśmy już oboma samochodami do nowej ładowarki, żeby już podładować jeszcze Mastera na trasę, którą właśnie ten niepotrzebny dystans z nim zrobiliśmy. Po praktycznie pół godziny ładowania kablem typu drugiego, który powinien spowodować, że powinno nam już doładować się tam do jakichś 40% przynajmniej i bylibyśmy w stanie te 80 km na godzinę jechać i byśmy dojechali do redakcji czy do domów. No niestety po naładowaniu się 7 kWh, Renault ZOE przestał reagować i dalsze ładowanie nie miało żadnego sensu. Następna komunikacja CCS nadal nie działała po następnej próbie. Typ drugi ładował się bardzo powoli, praktycznie nic, praktycznie marnowaliśmy czas. No więc się rozstaliśmy z kolegą Mateuszem. Mateusz pojechał Renault ZOE na oparach prądu, jakkolwiek to brzmi, i po prostu dojechał powoli sobie do domu. Ja postanowiłem jechać Masterem ślamazarnym tempem, bo przecież wyjechałem o praktycznie 3:00 w nocy z Warszawy, więc praktycznie żadnego tira bym nie hamował na autostradzie, więc 70 na godzinę, autostrada A2 i jazda do domu. No niestety, zasięg, który Renault Master teoretycznie posiada, czyli 120 km, i taki właśnie nam pokazywał podczas odbioru tego samochodu, no to jest zasięg oczywiście, który samochód ma w jego naturalnym środowisku, czyli w mieście. To jest samochód dla kurierów, dla poczty, czy dla jakichś prostych dojazdów transportu jakichś lżejszych rzeczy w firmach.
No więc zasięg automatycznie spadł do około 100 km. Jednak jego dalsze spadanie, mimo bardzo oszczędnej jazdy, spowodowało, że zostałem uziemiony tutaj, czyli na stacji BP na mopie za Skierniewicami. No i ładuję się teraz na kablu i sobie siedzę w tym samochodzie i się właśnie widzimy. W tym momencie nie mam pojęcia, co dalej z Zoe. Nie mam pojęcia, czy on się będzie ładował. I o tym będzie w dalszej części tego filmu. A ja patrzę na ślamazarne ładowanie tego samochodu i zastanawiam się, ile jeszcze czasu zmarnuję. Bo wiecie, nie mogę tutaj włączyć ogrzewania, bo ogrzewanie ciągnie tyle prądu, co ładowanie, więc po prostu siedziałbym w ciepłym samochodzie i mógłbym tutaj siedzieć do końca życia. No i nic, no i siedzę. Myślę, że z tego testu nic nie wyjdzie, bo Renault ZOE jest do wtorku, dzisiaj mamy sobotę. Jeśli ZOE nadal nie będzie reagował na szybkie ładowarki i na zwykłych będzie miał problemy z ładowaniem się, to oznacza, że prawdopodobnie wróci na lawecie i będzie miał świetną reklamę dla kierowców autostrady A2, jak przepięknie żyje się z elektrykiem. Tyle ode mnie w tym momencie i zapraszam do obejrzenia dalszej części. Mam nadzieję, że ona powstanie, bo jeśli się zdemotywuję do dalszego nagrywania, to pewnie zobaczymy się tylko na chwilę. Powiem, że materiał w żaden sposób nie powstaje. Choć wtedy może po prostu podzielę się z wami moimi refleksjami na temat samochodów elektrycznych, które mam przyjemność, a czasem nieprzyjemność, testować już praktycznie 4, 5, 4, no już praktycznie 5 lat, bo Nissan Leaf miałem okazję chyba właśnie testować w 2015 roku. No nic. Czas poszukać jakiegoś dobrego filmu. Dzięki, cześć.